Cześć, dzisiaj pokażę, co jest w tej elektronice, bo tak nazywa się ten prostownik, no ale trzeba pamiętać o tym. I jak on wygląda w środku. Od spodu to on wygląda o tak. Tutaj ma schowek na kabel. Tutaj jest jeden wkręt, z drugiej strony drugi wkręt. Ściąga to się do przodu. O. No i w zasadzie już to jest uwolnione. No teraz, żeby nie porysować. O. Tutaj wyskoczyło z tych zatrzasków. Teraz drugą stronę. Jakoś mało światła mam tutaj. A to jest czarne. Dobra, zeszło sobie to z drugiej strony. No i jest uwolniony. Co tu Piotr zrobił? No, to jest malowanie proszkowe od środka, zlecone gdzieś tam. No i jak to wygląda? No widać, jest duży, duży transformator dużej średnicy. Nie wiem, coś mam, jakąś linijkę, jakiej średnicy on jest. Zaraz się rozglądam, ale się nie przygotowałem. Co tu mamy? Jakąś ekierkę, powiedzmy, ona ma 13 cm. No to to ma gdzieś z 15, powiedzmy, średnicy. Cały ten transformator. No i jak on wygląda? No tutaj Piotr pozmieniał wszystkie przewody, odnowił płytkę, ale to chyba trzeba wziąć i zrobić film z łapy. No to tak jak widać, <clears throat> przewody są pozmieniane. Chyba jeden tyrystor jest też zmieniony. No na pewno był w kawałeczkach, bo wszystko było pomalowane. Drugi tyrystor, bezpiecznik. Co tutaj jeszcze jest z tyłu? Właśnie to gniazdo.
którego nazwy nigdy nie pamiętam. XT albo TX, XT chyba. Taka to jest moja pamięć. Tutaj zaraz może mi się uda tak jedną ręką i podnieść tą płytkę. No może jej nie będę podnosił. Tutaj jest wszystko umyte. Kurczę. Co było potrzebne, to było powymieniane, czyli na przykład jakiś tam kondensator elektrolityczny. No na czarnym to się źle film robi, albo za mało światła. I tutaj przybyło takie urządzenie, tak, bo kilka osób ciekawił właśnie ten wyświetlacz, tak? Czy jak go tam nazwać? No powiedzmy, nazwę to wyświetlaczem. No i jak to wygląda tutaj? No to jest coś takiego. Po zewnątrz ma zasilanie, a wewnątrz ma już ten dwójka i trójeczka. To jest pomiar parametrów. I dlaczego tutaj coś przybyło? Bo przybył przekaźnik. Przekaźnik samochodowy, to pewnie będzie go widać tutaj. No właśnie. Tu przybył przekaźnik. A tutaj jest stabilizator napięcia. Po co przybył ten przekaźnik? Bo o ile sama płytka ma zabezpieczenie przed odwrotnym podłączeniem, no to właśnie ten wskaźnik już tego nie ma i przy odwrotnym podłączeniu przewodów mógłby się uszkodzić. Stąd właśnie ten przekaźnik. On zadziała, tylko załączy się w jedną stronę. To jest właśnie zabezpieczenie dla tego właśnie wskaźnika, a no powtarzam się, ale dużo na głowie, ale jak ktoś wytrzyma do końca, to mówię, może się dowie dlaczego. Mam taki humor. A stabilizator, tak? Bo po co stabilizator? To jest przekaźnik 12V. W zasadzie to już chyba się tutaj przypnę. O. Przekaźnik jest 12V, ale ten transformator może dać i 17 V, co mogłoby spowodować uszkodzenie tego przekaźnika. Stąd też stabilizator ustawiony na 12 V i tyle dostanie cewka tego przekaźnika. A ile przejdzie przez same styki przekaźnika, no to już jest oddzielny temat.
Czyli są tak jakby odseparowane, tak? Cewka ma swoje zasilanie. No i co można tu więcej powiedzieć? No tak jak widać, to wszystko jest ładnie tutaj porobione, pozaplątywane, poprzeprowadzane i w zasadzie tyle. Ja zrobiłem tutaj takie drobne, drobne poprawki, bo jakby ktoś właśnie chciał sobie coś przerabiać w nim, no i może tak oto pokażę i może się uda przybliżyć. O właśnie. Tutaj, a jest wyłączony, to mogę sobie dotknąć. Tutaj w tych miejscach jest wlutowana dioda w oryginale i jeżeli to się nałoży, no to ta dioda właśnie będzie wystawać tutaj w tym otworze. Tutaj jest zastosowana właśnie kurczę, oprawka i ta oprawka tak się dziwnie składało. Właśnie tutaj jeszcze sobie poględzę, nie? Tutaj właśnie oprawka zaczepiała o ten element. To jest wykonany odlew aluminiowy, także tutaj nie chciałem rzeźbić, więc skróciłem oprawkę. Z drugiej strony też jest dioda sygnalizacyjna i też ona jest w oryginale wlutowana właśnie gdzieś w to miejsce, ale widzę, coś tutaj jeszcze trzeba będzie poprawić, bo coś się naciągnęło. No to teraz go nie złożę. Sprawdzę, co tam się zadziało i dopiero go złożę i będę już mógł oddać. Analizy ładowania, jak on ładuje, nie będę pokazywał, bo pod poprzednim filmie w komentarzu napisał go Tadek Marczuk. Pokazał właśnie, jak zachowuje się ten prostownik, ładowarka, półautomat taki. Więc ja już tego nie muszę robić. Jak ktoś jest zainteresowany, to proszę do poprzedniego filmu z tym urządzeniem. I tam w komentarzu Tadka Marczuka są linki do jego filmów, gdzie pokazuje właśnie ten prostownik. Elektronika on się nazywa. No było kilka wersji, ale ogólna zasada działania tych urządzeń jest taka sama. No tak, 9 minut.
To w zasadzie z tym prostownikiem i projektem będzie chyba koniec, bo to było tylko po to, aby pokazać, że właśnie Piotrek coś potrafi zrobić, naprawić właśnie urządzenia elektroniczne i w zasadzie tyle. Być może będzie kiedyś film z jakimś adresem mail, <laughs> film, komentarz z adresem mailowym do Piotra, bo robi różne urządzenia elektroniczne naprawia. Tutaj, co tutaj jest? Tutaj jest obudowa po UPS-ie, jak było widać, której szukałem obudowy do prostownika pana Piotra. Ten prostownik jest 1,5 roku już u mnie. No, wstyd i żenada, że tyle czasu. I właśnie szukałem obudowy. Ta obudowa z UPS-a właśnie jest. Rafał Kozak mi ją podesłał i chyba tutaj włożę. Mam jeszcze propozycję obudowy od kanału W Wolnym Czasie. Znowu karteczka, <laughs> bo zapominam. Też mam propozycję obudowy po prostowniku, pudełka. Być może skorzystam. A co tutaj się zadzieje? No tutaj mam plan taki, aby no to usunąć, czyli regulacja prądu i zakresu napięciowego, kiedy ma się wyłączyć. Tutaj pewnie się zmieści miernik, nie miernik, przepraszam, wskaźnik voltów i amperów. Z tyłu jest tutaj wyjście na gniazdo. Tutaj Rafał już otwory wentylacyjne wykonał. No nie ma czasu robić dalej, ma inne sprawy na głowie. Odnośnie Rafała. I tak, no to trafo. Trafo się zmieści. Prawdopodobnie tutaj. No będzie dość swobodnie. Tutaj się zmieści tyrystor na radiatorze, wentylator, no i płytka sterująca. No może obudowa z UPS-a nie jest jakaś taka bardzo kompaktowa, bo jest to dość długie i wąskie. Można by powiedzieć, że to się przewróci, no ale z tą masą tego transformatora to raczej nie. Raczej się nie przewróci.
Czyli to będzie kończone w pierwszej kolejności. A to jest właśnie obudowa. Czyli tutaj też Rafał wykonał otwory wentylacyjne. I co jeszcze? Co jeszcze? No ale to za jakiś czas będzie, bo mam też takie urządzenie, kiedyś naprawiałem takie urządzenie, to jest sprawne. Jak wygląda urządzenie, które pracuje, a nie stoi na półce, to już widać olej. Podejrzewam, że spadło skądś, bo wygląda tak. Pogięte, połamane. Tego nie było, to jest dokładka. On działa, to jest 612. Gdzieś tak spadł, że aż się <laughs> w opaskach rdzenie przesunęły. Tutaj chyba jest ile tak 4, 6, 6 wyjść z tego prostownika. Tak, wspomniałem, że jest 6,12. Ja zrobię z niego 12. 12 pełnookresowy i jednopołówkowy, bo to 12, które wychodzi z niego, a on jest na 220, no to grubo sobie tam idzie. Ale właśnie zauważyłem, że jak mu się zrobi jedną połówkę, czyli zrobi mu się tak, o, już mamy prostownik jednopołówkowy. Po odpięciu połowy mostka, no to już działa sobie bardzo przyzwoicie. A transformator jest na tyle duży i mocny, że wytrzyma ten właśnie prąd jednopołówkowy. Bo to nie wszystkie transformatory wytrzymają, bo mogą się grzać, bo to już nie jest rdzeń nasycony w pełni i tam jakieś inne historie, o których ja nie wiem i nie chcę wiedzieć. Także tak to wygląda. No, 15 minut. A dlaczego smutny jestem? No, rok mi się zaczął tak trochę słabo. Dużo, dużo jakichś problemów osobistych, które jakoś próbuję ogarnąć, a nie jest to proste. Stąd też brak czasu na skończenie czy właśnie tego prostownika ładowarki pana Piotra i nawet na skończenie tego filmu. Tak to wygląda. Cześć.